Halloween dwa Roba Zombiego miało nigdy nie powstać. Reżyser powiedział, nie będę robił kontynuacji do Halloween. Wtedy przyszła wytwórnia, kacing, okej, robię. O ile poprzedni film Zombiego był bardzo podobny co do filmu Johna Carpentera, dwójka już jest absolutnie diametralnie inna. Mamy, oczywiście zaczyna się film w momencie, kiedy jedynka się kończy, ale mamy Michaela Myersa, który jest w szpitalu psychiatrycznym. Inny aktor w tym momencie już występuje, gdyż no, tamten wziął i urósł. Dorósł sobie chłopak, więc musiał oczywiście Rob Zombie wybrać innego aktora, ale to już jest film Roba Zombiego na sto trzydzieści procent, gdyż dzieje się mnóstwo. No, jak łatwo się domyśleć, Michael Myers zabił, tak najbardziej mija rok, on wraca i postanawia dokończyć swoje dzieło, ale tym razem, co może być zaskakujące dla wielu osób, Michael Myers zdejmuje maskę, widzimy jego twarz, widzimy jego pierwsze słowo tak naprawdę, jeżeli jako dorosłego Michaela Myersa, czyli wypowiedziane do doktora Loomisa die i koniec, kropka. I doktor na pewno, tym razem doktor na pewno zmarł. Michael Myers, no skoro nie powstała kolejna część jako taka, również zmarł. Więc tak to wygląda. A jeżeli kochasz horrory, a kochasz, bo jesteś tutaj, pamiętaj o trylogii Kinomaniaka. Po pierwsze łapka w górę, po drugie subskrypcja, po trzecie dzwonek z opcją wszystko, gdyż publikuję kilka razy, na, kilka razy w tygodniu, więc aby być na bieżąco z recenzjami horrorów i nie tylko, naduj dzwonek. Jak już mówiłem, ten film nie jest podobny do drugiej części Halloween. Jest dużo bardziej brutalny niż, niż jedynka. Przyznam szczerze, że w wielu scenach stwierdziłem, nie, to jest, nie, to jest niepotrzebne, to po prostu aż do przesady. Rzeczywiście no, polecieli hardkorowo i nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, bardzo mi się to nie podoba. Aktorstwo, okej, aktorstwo wystarcza, bo zarówno Michael, Malcolm McDowell, Danielle Harris, nawet Olivia Spencer, która pojawia się w, no, w roli trzecio, pięcio, czterdziestoośmioplanowej, też rzeczywiście fajnie to wygląda, ale postacie są tępe. Doktor Loomis to w tym momencie jest żądny sławy, żądny kasy palant, który w żaden sposób nie przypomina tego, kim, kim był chociażby Donald Pleasence, jego postać. No ale tak, okej, rozumiem. Od oryginału minęło wiele, wiele lat. John Carpenter powiedział przy okazji jedynki do Zombiego, zrób ten film swoim filmem, nie rób kontynuacji, nie rób nowe, nowej wersji mojego filmu, zrób swój film, więc to była wizja Zombiego. Oczywiście zagłębiamy się bardziej w głowę Michaela Myersa, troszeczkę psychodelicznie się dzieje, wizje różnego rodzaju i tak dalej. Tak naprawdę do końca chyba nie, niespecjalnie wiem, o co, w wielu scenach tych wizjonerskich chodziło, ale Zombie miał pomysł, chciał zrobić jak najbardziej. Bardzo mu się nie podobała współpraca z Weinsteinami, no w sumie z drugiej strony nie wiem za bardzo, czemu się zgodził, ale powiedział dobrze, zrobię to, ale po pierwsze sam reżyseruję mhm, i sam piszę scenariusz, bo nie chcę, żeby ktokolwiek mi spieprzył możliwość tego. Ale dalej nie wyszło dobrze. Dalej nie wyszło dobrze. Producenci codziennie spotykali się z nim, pokazywali mu sceny z pierwszego filmu, który zrobił. Mówi, ale słuchaj, ale tutaj było tak, tutaj było tak. Ale Zombie mówi, dobra, ale ja wiem, ten film zrobiłem. Montowałem go. Pisałem scenariusz, pomagałem. Ja wiem, co tam się działo. Czemu mi to pokazujecie? Stwierdzili chyba, że jednak nie wiedział. Film według mnie nie jest dobry. Nie jest dobry. Laurie Strode dalej jest tępa, tak jak była nie, niespecjalnie rewelacyjna przy okazji poprzedniej części. Tutaj rzeczywiście nie jest dobra, nie nauczyła się, że to, co nie działa, nie może działać. Musi być fajnie, musi być sensownie. Okazało się, że nie. Bardzo mi przykro, nie jest dobrze. Jako straszak, jeżeli jesteś wielbicielem, wielbicielką gore, gdzie leje się dużo krwi naprawdę do przesady, to tak, ten film jak najbardziej dla ciebie będzie działał. Ja nie jestem zwolennikiem takich rzeczy, więc niekoniecznie wypadało to przekonująco dla mnie. Po prostu nie wypadło to dobrze dla mnie. Jako straszak ma momenty. Ma momenty, nie jest to rzeczywiście wybitny film i powiem w skrócie, ja ten film odradzam. Według mnie nie jest to dobry film z cyklu Halloween. Mimo wszystko, jeżeli chcesz sobie sprawdzić, zobaczyć, w opisie będzie link, zobacz sobie, czy ten film rzeczywiście mm, nadaje się do czegokolwiek. Jest ok, można obejrzeć, ja odradzam, ale nie trzeba. Oczywiście pomysły na scenariusz również się zmieniały wiele, wiele razy. Jednym z pomysłów, jednym z no, wcześniejszych wersji scenariusza było, że Laurie Strode tak naprawdę bardzo szybko się denerwuje. Jest, no krótko mówiąc, chora na P T S D, Post Traumatic Stress Disorder. Takie rzeczy się dzieją, kiedy rzeczywiście jakieś no, nie, niekoniecznie przyjemne wydarzenie ma miejsce w naszym życiu. Miała kilka razy się wkurzyć. Na koniec, kiedy jest z Michaelem, miała po prostu wziąć, odwrócić się i razem z nim zacząć strzelać do, do, do policji. Ale się okazało, że nie. Rzeczywiście nie. Ten pomysł został y, odrzucony. Chodziło o to, żeby Laurie Strode mimo wszystko była bardziej przyjazna. Ludzie mogli ją zaakceptować, ludzie mogli stwierdzić, ale patrzcie, no rzeczywiście to wszystko, co się dzieje, to ona mimo wszystko daje radę, daje radę, tak. No wiadomo, wyszło jak wyszło. John Carpenter również dostał propozycję od Roba Zombiego, żeby pojawić się na filmie na chwilę, żeby mieć epizod, wiadomo, w razie, na zasadzie ukłonu do, do twórcy, do wielkości jego. Powiedział nie, dziękuję bardzo, nie jestem zainteresowany, nie mam ochoty brać udziału w niczym, tak naprawdę w czym macza ręce Miramax i Weinsteinowie, gdyż Może znają się na marketingu, ale jeżeli chodzi o filmy, nie, niespecjalnie się znają, niespecjalnie chce z nim więcej współpracować. No i niestety John Carpenter w tym filmie nie pojawił się. Film pomimo tego, że zarobił niemalże trzykrotność swojego budżetu, niespecjalnie przypadł do gustu zarówno fanom, jak i krytykom oraz wytwórni, więc Rob Zombie już po drugim filmie dostał buta, powiedzieli dziękuję bardzo, zadzwonimy do pana, ale ja nie mam telefonu. Okej, okej. No i Rob Zombie już więcej do tematu Michaela Myersa nie wrócił. Wytwórnia oczywiście wróci, jak dobrze, dobrze wiemy, za lat ładnych parę, o tym będzie oczywiście za tydzień, a z mojej strony to już wszystko, więc pamiętaj, daj subskrypcję, oczywiście, że tak, kochasz horrory, uwielbiasz recenzję, będziesz informowany, informowana na bieżąco, a później u góry tam sprawdź sobie inne horrory z cyklu kultowego, które pojawiły się do tej pory na moim kanale. Oglądaj, ciesz się, a my jak najbardziej oczywiście widzimy się co środę o dwudziestej w cyklu Kultowe Horrory. Cześć!